Wszystkie moje klientki łączy jedno. Zanim rozpoczęły ze mną współpracę, przez wiele lat w swoim życiu szukały tryliona metod na to, jak czuć się zajebiście na co dzień. Próbowały niemal wszystkiego, wszystkich diet, wszystkich superhaków, 5 sposobów na i tak naprawdę lądowały w tym samym miejscu. W miejscu zjebaności, w miejscu nietakości, bo po raz kolejny spróbowały czegoś, co nie przyniosło rezultatów, na jakie one czekały. I nie ma w tym nic dziwnego. Zazwyczaj każdą zmianę próbujesz zaczynać na zewnątrz, czyli wcale nie tam, gdzie jej miejsce. Jeżeli chcesz mieć piękne ciało, szczupłą sylwetkę, top energię, zarabiać fajne pieniądze i wieść życie, o jakim marzysz, wcale nie zaczynasz od tego, żeby zmieniać świat zewnętrzny, wprowadzać diety, robić super rzeczy na zewnątrz. Jedyna robota jest w twoim wnętrzu. Kiedy zaczynasz pracować z punktami bólu, z tym, co cię ogranicza, z tym wszystkim, co przyjęłaś jako swoje w swoim życiu, a tak naprawdę wcale twoje nie jest, twoje życie zaczyna się zmieniać, twoje życie staje się twoim życiem, a ty odzyskujesz prawdziwą siebie. To, co mówią moje klientki, to naprawdę rozwala system. Wskazują wielokrotnie, że ja nie jestem osobą, która mówi im, jak mają żyć, co mają robić, która wskazuje im palcem drogę, którą mają podążać. Ja jestem obok, towarzyszę i pokazuję ci, kim naprawdę jesteś. Jestem tutaj po to, na tym świecie, robię to, co robię tylko i wyłącznie dlatego, żeby pomóc ci przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, jaką zajebistą moc masz w sobie i że nie potrzebujesz się zmieniać, ulepszać, naprawiać, bo wcale nie jesteś zepsuta. Jeżeli naprawdę chcesz zrobić robotę, która będzie trwała, która będzie dawała tobie te efekty, na które czekasz latami, jestem mentorką dla ciebie.